Czas wyboru. Wybory prezydenckie dwa tysiące dwadzieścia w Radiu Zachód.
Janusz Życzkowski, dzień dobry, witam w Polskim Radio Zachód. Rozpoczynamy przedwyborcze rozmowy z kandydatami ubiegającymi się o urząd prezydenta Polski. Pierwszym kandydatem, z którym będziemy rozmawiać dziś, jest Robert Biedroń, którego witam na naszych skype'owych łączach. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, i dzień dobry państwu.
Poseł, były prezydent, obecny europoseł, kandydat na prezydenta. Ciężko za panem nadążyć.
<laughs> No tak, to jest doświadczenie, które człowiek zbiera przez lata swojej działalności publicznej. Myślę, że jeśli decydujemy dzisiaj o wyborze prezydenta, to powinniśmy wybierać taką osobę, która no, ma już jakieś, jakieś doświadczenie w zarządzaniu na przykład y, y, państwem, w zarządzaniu budżetem, w zarządzaniu w sytuacjach trudnych, bo ja to doświadczenie mam. Zarządzałem piątym najbardziej zadłużonym miastem w Polsce i e, dzisiaj chyba w czasach kryzysu potrzebujemy właśnie takich dobrych gospodarzy.
Często spotyka się pan jeszcze z zarzutami, że poszedł pan do Europarlamentu, że nie po, po, porzucił pan tego mandatu?
No tak, od czasu do czasu tak, bo wielu oczywiście chciałoby, żebym też funkcjonował w polskiej polityce, bo chyba całkiem nieźle sobie radziłem, byłem uznawany za najlepszego parlamentarzystę i jednego z najlepszych prezydentów miast, więc pewnie wielu chciałoby, żebym też był w Polsce, ale dzisiaj już zbieram pierwsze nagrody w Parlamencie Europejskim jako jeden z najlepszych europarlamentarzystów, więc tam też walczę o interesy Polski, tam też walczę o pieniądze dla Polski, na przykład ostatnio dla gaszenia pożaru w Biebrzańskim Parku Narodowym z Funduszu Solidarności, więc można działać i służyć ojczyźnie w różnych częściach naszego kontynentu.
Lubuska posłanka Lewicy Wiosny Anita Kucharska-Dziedzic udostępniła wczoraj na swoim, na swoim profilu taki plakat z pytaniem: masz miejsce dla Roberta? Pomóż wypromować jedynego postępowego kandydata na prezydenta. To jest akcja szukania miejsc oczywiście na plakaty wyborcze. Ja mam pytanie do pana jednak o, o tą postępowość. Jak pan ją definiuje? Dlatego, że no to jest, myślę, dla naszych słuchaczy dość interesujące. Co to znaczy, że jestem najbardziej postępowym kandydatem w tych wyborach?
To oznacza, że wszystko, co było, A było przecież wiele złego i wszystko, co jest, możemy zamienić na to, co będzie, czyli na naszą lepszą przyszłość. Wszyscy kandydaci poza mną startujący w tych wyborach oferują Polskę, która już była albo jest. I wielu z nas nie chce powrotu do Polski zarządów Platformy Obywatelskiej i też jest wielu wyborców, którzy nie chcą głosować na obecnie rządzących. I my jako Lewica mówimy, zróbmy krok do przyszłości, zacznijmy realizować coś, co jest wielkim testamentem nas wszystkich, wielkim zobowiązaniem także przyjętym w referendum w dziewięćdziesiątym siódmym roku Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej. I ta konstytucja, którą dała Polsce Lewica, podpisał Aleksander Kwaśniewski, powinna być realizowana. Chciałbym być właśnie takim prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim dwa zero, który doprowadził do przyjęcia światłej, nowoczesnej, postępowej konstytucji, w której umówiliśmy się na prawo do mieszkania, prawo do ochrony środowiska, dobrą służbę zdrowia, dobrą edukację, równość kobiet i mężczyzn. Te wszystkie rzeczy przecież, które, co do których chyba wszyscy się zgadzamy, że powinny być realizowane, a przez lata nie były zrobione. Więc Kwaśniewski dał nam konstytucję, a Biedroń powinien ją zrealizować.
Ale Aleksander Kwaśniewski zdaje się, że poparł Kosiniaka-Kamysza.
I to oznacza postęp. Nie, nie. Aleksander Kwaśniewski podkreśla wszędzie, że serce ma po lewej stronie, jak każdy człowiek postępowy będzie głosował na Roberta Biedronia.
Ale przepraszam, po- powiedział, powiedział, że dobrze byłoby, żeby był jeden kandydat i wskazywał na y, kandydata ludowców.
No tak, bo akurat kandydat ludowców w sondażu, o którym mówił, miał e, wysokie poparcie, ale przecież pan dobrze wie, że Aleksander Kwaśniewski wszędzie deklaruje, że będzie na mnie głosował, za co jestem bardzo wdzięczny panu prezydentowi i w tej sprawie zdania nie zmienił i, e, i wydaje się, że dobrze by było, żebyśmy e, też w końcu po latach rządów tych, którzy nas zawiedli, bo przecież to były rządy neoliberalne często, rządy, które prywatyzowały szpitale, zamykały szkoły, które nie wyrównywały szans między małymi a średnimi ośrodkami miejskimi, między wielkimi metropoliami.
Mówi pan o rządach, mówi pan o rządach Platformy Obywatelskiej.
Mówię między innymi o rządach Platformy Obywatelskiej, która przecież wielu zawiodła i dzisiaj wielu wystawia im czerwoną kartkę. Więc my jako Lewica mówimy, dzisiaj przyszedł czas na zmianę, szczególnie w czasach kryzysu, kiedy przez lata hołdowano zasadach, zasadzie, że wolna, wolna ręka,
Mhm. Rynku, tak? Mhm.
niewidzialna ręka wolnego rynku wszystko rozwiąże. Przyszedł czas na to, żeby pokazać, że ta niewidzialna ręka po prostu nie działa, że kiedy trzeba ratować ludzi, to ratują ludzi szpitale publiczne, że niedoinwestowane są szkoły, że małe ośrodki miejskie w czasie kryzysu to widać szczególnie. Ja jeżdżę teraz może mniej po Polsce, ale, ale wczoraj byłem na przykład w Lesznie, gdzie prezydent miasta powiedział, katastrofa finansowa. Przez kryzys nasze miasto stanie na skraju banku, bankructwa i takich miejscowości także przecież w regionie lubuskim jest mnóstwo.
Mhm. Panie pośle, wróćmy do tej postępowości, bo Nie rozwinął pan tego szerzej, także o takie kluczowe chyba lewicowe postulaty, jak dotyczące równouprawnienia, jak dotyczące kwestii, nie wiem, adopcji dzieci przez pary jednopłciowe, te wszystkie kwestie, no, które, z którymi nam się lewica jakby powszechnie kojarzy, nie wiem, w tym momencie, chyba że to jest w tej chwili zła definicja. To są wszystko rzeczy i postulaty, jak rozumiem, które będzie chciał pan zrealizować jako głowa państwa.
Dzisiaj, dzisiaj jesteśmy w czasie kryzysu i chyba nikt nie zaprząta sobie głowy, no może oprócz tych, którzy chcą organizować w dobie pandemii wybory, nikt sobie nie zaprząta głowy innymi rzeczami niż ratowaniem miejsc pracy, ratowaniem małych i średnich przedsiębiorstw. I oczywiście Lewica jest wierna swoim postulatom i wartościom, ale my dzisiaj mamy konkretne rozwiązania na te czasy, kiedy ludzie tracą pracę, mówimy, potrzebne jest wprowadzenie świadczenia kryzysowego, dwa tysiące sto złotych dla tych wszystkich, którzy stracili pracę. Potrzebna jest ochrona ludzi przed eksmisją, bo zaraz będą masowo wyrzucani, bo nie płacą czynszu, bo nie spłacają kredytów, bo wpadają w spiralę zadłużenia. Więc to są realne dzisiaj wyzwania, które, na które Lewica też ma recepty. Ja wierzę, że dzisiaj musimy przystąpić z jeszcze większą siłą do budowy nowoczesnego państwa dobrobytu, w którym będziemy mieli dobre usługi publiczne, dobre szpitale publiczne, dobre szkoły publiczne, że będziemy oczywiście także w kontekście, o którym pan mówił, nie zapominali o tym, że potrzebujemy w końcu świeckiego państwa i na przykład zaoszczędzili na lekcjach religii, które są finansowane hojnie z budżetu państwa, zamiast y, y, kościołów i świątyń budowali przedszkola i żłobki. Będziemy wyrównywali szanse.
Wie pan, ale to wierni budują te kościoły i, i świątynie, tak?
No, <laughs> panie redaktorze, ja pamiętam, że nawet za czasów Platformy Obywatelskiej płynęły strumienie pieniędzy na przykład na budowę świątyni Opatrzności czy wielu innych inwestycji, które raczej z publicznych środków nie powinny być finansowane. Nie wspomnę już nawet o y, y, całej y, korporacji wokół y, ojca Rydzyka, która hojnie jest obdarzana różnego rodzaju środkami z budżetu państwa.
Panie pośle, wróćmy do tych kwestii związanych z jakby organizacją państwa, także w tych trudnych czasach związanych z, z pandemią koronawirusa. Nie wiemy, jak długo potrwa ta sytuacja. Nie wiemy, jakie kolejne czekają nas w przyszłości, prawda? Bo pewne sytuacje zaczynają się w świecie bardzo mocno zmieniać. Pojawia się pytanie o to, czy przypadkiem polską racją stanu nie jest to, żeby procesy demokratyczne były zachowane również w takich i w takim czasie. Tutaj no, mówię wprost o terminie wyborów, bo jest dyskusja na ten temat prowadzona bardzo żarliwie. Wskazuje się również, że to jest być może związane z tym, że kandydaci mają niskie poparcie i dlatego tak bardzo zależy im na tym, żeby przesuwać termin wyborów. Jak pan to skomentuje?
Ja y, oprócz tego bogatego doświadczenia, o którym pan na początku powiedział, mam także doświadczenie ośmioletnie w pracy w Radzie Europy i w strukturach Rady Europy. I y, słyszymy, jakie sygnały płyną z tych instytucji międzynarodowych monitorujących sytuację w Polsce. Y, dzisiaj kolejne oświadczenie, państwo przecież o tym też piszecie i mówicie o B W E, że te wybory nie powinny się odbyć teraz i w takiej formule. Ja też uważam, że to nie jest czas i miejsce.
Ale z drugiej strony ma pan stanowisko Światowej Organizacji Zdrowia, które mówi, że to jest minimalne zagrożenie.
Powinien zostać... Tak, tak, prawda.
Z drugiej strony jeszcze koalicja, nie przepraszam, koalicja, tylko Komisja Europejska powiedziała, że nie będzie się zajmować tą kwestią, bo to jest wewnętrzna sprawa kraju, jak, ten, jak sobie poradzi z wyborami w tym czasie.
Tak. Tak, ale zdrowy rozsądek też przecież podpowiada nam, że może dobrze by było, żeby tych wyborów teraz nie było, że wprowadzenie stanu klęski żywiołowej dałoby mandat rządzącym do przeniesienia tych wyborów. Przecież, przecież pan redaktor dobrze wie, że ani ja, ani nikt, kto jest opozycyjnym kandydatem wobec prezydenta Dudy, nie ma realnych szans prowadzić tej kampanii w sposób równy.
Pan ją prowadzi.
Widzimy to na ulicach. No, w sposób równy nie, bo na przykład w mediach publicznych w lutym moja obecność wynosiła czterdzieści cztery sekundy, a prezydenta Andrzeja Dudy kilkadziesiąt godzin. Więc no, jest to nieproporcjonalne. Ja panu dziękuję za zaproszenie, ale raczej nie mam nawet najmniejszych szans, żeby dorównać do prezydenta Dudy, jeśli chodzi o to, jak on jest promowany.
Ale w debacie weźmie pan udział szóstego maja.
Więc nie mam... Oczywiście, oczywiście, że wezmę, bo skorzystam z każdej okazji, żeby opowiedzieć o swoim programie, pokazać, że warto dzisiaj postawić na jedynego kandydata, który ma realny plan i który zrobi krok do przodu, a nie będzie trwał w tym marazmie beznadziei, którą mamy od lat. I, ale uważam też, że jeżeli te wybory się odbędą, mam nadzieję, że one się nie odbędą w maju, ale jeżeli się odbędą, to trzeba ich zagłosować, bo nie po to wychodziliśmy przez ostatnie lata na ulicę, nie po to nie zgadzaliśmy się z obecną władzą, żeby nie skorzystać z tej szansy. To jest jedyna szansa przez pewnie najbliższe lata, żeby pokazać czerwoną kartkę nie tylko tym, którzy rządzą, ale także tym, którzy przez ostatnie lata rządzili Polską i nie przygotowali nas na wiele sytuacji, nie tylko tych związanych z koronawirusem.
Panie pośle, teraz będzie bardzo trudne pytanie. Czy jest pan w stanie...
To typowe dla pana.
Ja bardzo dziękuję. Natomiast pytanie brzmi, czy jest pan w stanie wskazać jakąś dobrą aktywność polskiego rządu w, w czasie pandemii? Czy na przykład, nie wiem, osoba ministra Szumowskiego wzbudza jakąś sympatię w panu?
Pewnie.
Czy w końcu fakt, że ilość zarażonych osób w czasie tej pandemii w Polsce jest dużo, dużo niższa niż w innych europejskich krajach, no i ta krzywa w tej chwili zaczyna się wypłaszczać.
Oczywiście, panie redaktorze, ja jestem człowiekiem dialogu i uważam, że umówiliśmy się w Konstytucji na to, że będziemy budowali wspólnotę i dlatego też serce rani moje, kiedy widzę, jak wiadomości w telewizji publicznej atakują opozycję, nie widząc niczego dobrego w tej opozycji, a przecież można dostrzec, nawet jeśli się nie zgadzamy ze sobą, zawsze można dostrzec coś dobrego w drugim człowieku czy w jakiejś grupie społecznej. I ja także dostrzegam te dobre rzeczy wśród rządzących. Pamięta pan, że byłem jedynym chyba politykiem na początku, który dostrzegał potrzebę wprowadzenia pięćset plus, tego programu, które ratowało wiele rodzin przed kryzysem i dzisiaj dla wielu osób, szczególnie w kryzysie właśnie, tego typu świadczenia są potrzebne i nie rozumiem, dlaczego pan prezydent Duda sugeruje, że te świad- z tych świadczeń powinna część społeczeństwa zrezygnować.
No bo były też takie sygnały płynące ze strony opozycji, że może pewne rzeczy trzeba zweryfikować.
Mam nadzieję, że to To głupie było. To Platforma oczywiście mówiła, to głupie kompletnie było, niepotrzebne, bo ja wiem, że takie programy działają, ale prezydent Duda się przyłączył do tego chóru um, ograniczenia pięćset plus, nie wiadomo po co.
Mhm.
Ja uważam, i przecież Lewica taka jest, my jesteśmy wrażliwi społecznie i trzeba pomagać tym wszystkim, którzy są wykluczeni. Państwo znacie jako dziennikarze mnóstwo przypadków rodzin, które potrzebują jeszcze większego wsparcia niż to pięćset plus i ja zawsze będę stał po tej stronie, jak ten rząd wprowadza tego typu programy, to zawsze będę chwalił, ale kiedy wprowadza się na przykład trzy, trzynastą emeryturę, która miesięcznie wynosi siedemdziesiąt złotych, a dziennie trzy złote, to nie jest realna pomoc dla emerytów. To nie jest coś, co uratuje ich życie, co pozwoli na zapłacenie rachunków, wykupienie leków, czy no, no, normalne funkcjonowanie.
Mhm.
Tam są potrzebne normalne, godne emerytury, a takich niestety ten rząd nie wprowadza.
Zakładamy, że Robert Biedroń wygrywa wybory prezydenckie. Jest prezydentem w sytuacji, w której rządzi Zjednoczona Prawica, w której no, nie ma tej parlamentarnej większości. Jest oczywiście większość w Senacie, tak? Czyli tak, w Sejmie jest większość, w Senacie tej większości nie ma. Co to oznacza dla Polski? Bo y, pojawiają się takie scenariusze, które mówią o totalnym chaosie, który w tym czasie, w czasie pandemii, zupełnie nie będzie służyć Polsce. Czy y, widzi pan przestrzeń do jakiejś współpracy w tak skomplikowanej, teoretycznie oczywiście, hipotetycznie, sytuacji politycznej?
No, naj, najważniejsze jest to, że uciekniemy od tej wojny polsko-polskiej, która toczona jest przez ostatnie piętnaście lat.
Ona dopiero się zacznie. Ona dopiero się zacznie.
Mam nadzieję, że nie, że jeżeli wybierzemy prezydenta, który szuka dialogu, a pamięta pan moją prezydenturę w Słupsku, ja miałem tylko dwóch radnych na dwudziestu trzech.
I wśród tych dwudziestu trzech radnych największe kluby to był klub Platformy Obywatelskiej i PiSu. I musiałem się z nimi dogadać, żeby wprowadzić coś, co imponowało w całej Polsce. In vitro, ekologiczne miasto z najlepszym powietrzem w Polsce, rozwiązania, które inspirowały przecież wielu. Więc to jest do zrobienia, tylko trzeba w końcu już wybrać sobie prezydenta, który będzie szukał dialogu, który będzie patrzył na dobro wspólne, na to, co możemy zrobić razem, a nie co będzie służyło tylko i wyłącznie cynicznym interesom partyjnym. Ja chciałbym temu służyć. Prezydent, kiedy zostaje prezydentem, powinien odciąć pępowinę od swojego środowiska partyjnego i służyć wiernie konstytucji. I oczywiście, że ma swoje poglądy i oczywiście, że kieruje się często swoimi poglądami, ale musi to zawiesić, bo jego drogowskazem zawsze powinna być konstytucja i dobro wspólne Polek i Polaków.
Panie pośle, bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Polskiego Radia był eurodeputowany Lewicy, kandydat Lewicy w wyborach na urząd prezydenta Polski, Robert Biedroń. Kłania się Janusz Życzkowski. Dziękuję bardzo.
Bądźcie Państwo zdrowi. Dziękuję, panie redaktorze, i wszystkiego dobrego dla Państwa.
Czas wyboru. Wybory prezydenckie dwa tysiące dwadzieścia w Radiu Zachód.